Cześć, witajcie w Pograjmy w Minecrafta. Hmm, chyba że wymyśliliście już jakąś inną nazwę. Dzisiaj chciałem wam pokazać mój domek. Tada! Oto mój domek, który właśnie wybudowałem. Mówiłem, że on będzie epicki? Mówiłem. Nie, dobra, to na żarty, a tak na serio, to idziemy budować domek właściwy. Mm, to zaczniemy może od obramówki. Obramówkę wykonamy po części z dirtu. Nakopiemy sobie trochę tutaj. Nie chciałem tego kopać bez was. Tutaj zakryjemy sobie ładnie, żeby to nie wyglądało tak kupowato. I sobie skopiemy trochę dirtu, bo dirt nam się przyda jak nie wiadomo co. Jak to mówi Husiek, że dirt zawsze warto mieć, bo co byśmy bez dirta zrobili. Dobra, teraz zdejmy, zdejmiemy już takie prawdziwe wymiary, takie już końcowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra. Teraz te szesnaście, żeby było takie fajne, równiutkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Tutaj sobie tak zrobimy. Oj, dirtu brakło. Nakopiemy teraz trochę tutaj. Jakoś nie więcej równo wygląda to. A nie, załadował się chunk. Ogólnie przydzieliłem więcej ramu do dla Minecrafta. Jest to banalna operacja, a bardzo przyspiesza. Według, przynajmniej zauważyłem. Albo to jest po prostu zmiana tego programu. Aż tak pomogła. Kurde, tego się nie spodziewałem. Trzeba będzie zebrać. Możemy zebrać stąd. Będziemy mieli już ułatwione na przykład piwnicę, jakbyśmy kiedyś chcieli zrobić. To będziemy już mieli ułatwione. Ja może trochę ściszę, bo nie wiem, jak wy to tam słyszycie.
Trochę jeszcze trzeba nakopać. Nie chciałem tego robić tego domku bez was, żeby tam nie było jakichś komentarzy, że jak było przy filmiku z Creeperem na dwustu widzów, no teraz już jest trochę mniej, bo długo nie było filmików i zresztą się nie dziwię też, e, jakby to nazwać, desubskrybuję użytkowników, którzy nie wrzucają filmów, którzy nie są aktywni. Dlatego nie mam wam tego za złe, przedłużę sobie o jedno. Albo na razie nie, to po zakończeniu budowy sobie to zrobimy. Mówię, desubskrybuję takich użytkowników. Desubskrybuję, dobrze powiedziałem? Dobrze, chyba tak. Mniejsza z tym. E, także ja nie mam wam za, za to za złe, e, bo, bo sam tak, tak robię. I tak, o, tutaj sobie zaczniemy. Aha, drewno. Musimy przygotować sobie całe drewno. Trochę tego, trochę tego, trochę tego. I dwie pary drzwi. Także, e, jak sam mówiłem, desubskrybuję i wam się nie dziwię. Może teraz będzie najprawdopodobniej specjal na trzydzieści, e, trzysta widzów. Ewentualnie będzie na te dwieście czy sto pięćdziesiąt, ale to na drugim kanale. Bo to jest w ogóle tak jakby, że tak powiem, osobna historia. Dobra, tutaj się będzie zaczynał ten taki fajne drewno. Tu drewno, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj drewno dębowe. Tak. Idzie dobrze, na razie dobrze. Na razie zrobię sobie tak. Na razie wstawimy tutaj drewno. O, mówię, wy później zadecydujecie, co tutaj będzie w końcowej fazie. Otworzymy sobie oczywiście, jak tam będzie noc, to sobie, sobie pójdę spać. Dobra, teraz... Aha, nie przygotowałem się. Muszę wyruszyć po piasek, który jest zresztą niedaleko. E, to za ten czas mi się będzie przepalać, ja sobie zrobię inną rzecz w domku, czyli to nie będzie aż takie złe. Myślę, że cztery razy raz. Zbiorę trochę więcej, bo teoretycznie by mi starczyło. Ale chcę zebrać trochę więcej, żeby nie było później takiego ząka. Tu później jakoś to zapełnię, żeby to nie wyglądało. Teraz widać stone'a. Nie wygląda zbyt pięknie. Ale zobaczymy. O, i to jest fajne. Nie wiem, co to za modyfikacja, ale że ziemia obrasta. Znaczy, czy to jest modyfikacja, czy to jest teraz tak dodane. Nie jestem pewien do końca, dlatego nie chcę was wprowadzać w błąd. Ale że, że, że teraz ziemia tak fajnie obrasta. O, mamy to. Wrzucimy całe to, całe żelazo. A, niech tym przepala.
Co tam musimy zrobić? Siekierkę sobie może zrobimy. Zostanie nam akurat na kilof i na... Dobra, zostanie. Na kilof i na miecz. Siekierkę, bo domek z drewna, także nie będziemy się męczyć. Dobra. Tutaj będzie szyba, szyba, szyba. A to więcej trochę. Dobra, dobrze, że wziąłem trochę więcej. Tak to miało wyglądać tak, mniej więcej tak. Takie duże szyby. Teraz... E... A jakby wyglądało to... Nie mam już chyba dżunglowego drewna. Albo mam? Mam. A jakby ono wyglądało? Bo w sumie tego dżunglowego drewna nawet nie brałem pod uwagę. Na podłogę się zastanawiałem drzewo sosnowe. I zastanawiałem się również, żeby tutaj ułożyć to w ten. Wtedy by to wyglądało tak dosyć dziwnie. Zawsze to można zmodyfikować, żeby byście mieli jakiś lepszy pomysł, to możecie dawać. Ja na razie postawię coś takiego, jak myślałem. Zaraz padnę, więc zjem sobie coś. Zamiast tej siekierki. Niepotrzebnie robiłem. Dobra. Co my tu mamy dalej? Trzy zwykłego drewna. Nie wiem, jak ten domek wyjdzie. Mam, miałem tylko taki zarys w mojej głowie, dlatego jeżeli wyjdzie źle, nie, nie, wiadomo, wrzucę odcinek, ale zmodyfikuję ten domek. Oha, dobra, muszę uważać, bo ja jest przecież zapomniałem o, o Timbermodzie. Teraz, czekajcie, ile ja mam F P S-ów? No, teoretycznie pięćdziesiąt jeden. Nie wiem, jak to tam z tym nagrywaniem, powinno być ok, osiem minut. Dobra, teraz ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Na razie jest ładnie, chyba. Na razie w sumie to wygląda jak kloco, klocowo trochę, ale... Dobra, zrobimy sobie szyby. I powstawiamy szyby. Takie... Wiecie co, włączę sobie na chwilę te F P S-y. Nadzieję, że mi to wybaczycie. No to jest fajne, że takie to... Szkło jest takie... Czekajcie, poruszam się trochę. Nie no, cały czas jest powyżej trzydziestu. Mam nadzieję, że to nie wyjdzie jakoś dziwnie. No na razie to tak wygląda. Dobrze, buduję dobrze. Teraz będzie takie drewno. Tego drewna może mi nie starczyć. To muszę sobie jakąś podstawkę zrobić z, z dirtu? Z dirtu. Na razie to mogę.
Na razie zrobię sobie zarys. To nie tak. Patrzę się na ten rysunek. Ja może wam go później przerysuję do jakiegoś programu, czego nie obiecuję. I wrzucę go w J P G, po prostu nie, nie obiecuję też, że od razu. Tutaj takie drewno. Hmm, później dwa... Dwa z... Wiecie co? Idziemy spać. Fajne wejście do spania, nie? Mam nadzieję, że mnie nie obudzi jakiś zombiak. Nie. To tak fajnie. Czy nie, w sensie to było, że, że fajnie, że nas nie obudził. To nie było, nie było oznaka takiego zrezygnowania i zniesmaczenia. Dobra, są trzy. Powinny być dwa. Już to naprawiamy, bo chcę, żeby to wyszło jak według projektu. Dobra, teraz postawiam... A, musimy zwykłe drewno. Tak, tak. Później tak. Hmm. E, muszę to teraz zmieniać. Może się tą łopatkę wywalimy. Tak. Kijowo to obliczyłem, bo wyjdziemy poza zarys. Ale tu mam miejsce. Byłem pewny, że tu szesnaście jest. A to długość dwadzieścia. Nie, nie, źle policzyłem. Nie słuchajcie mnie. Hmm, tutaj tak. Później tu tak. I tak. Tylko symetria będzie dosyć z tyłu. Ale tylko z tyłu. Bo wewnątrz już budowa nie będzie taka symet-, budowla nie będzie taka symetryczna. Jezus, tak nie, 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 zresztą fajnie wygląda to, że ona się obraca, ale to tak jak jest z schodkami, trzeba uważać, jak się teraz je kładzie. Teraz dwa tak. Muzyczka się załączyła. Dobra, dwa tu. A ja, ja was cały czas denerwuję tymi... Kurde no! A, cały czas was denerwuję tym, że się pojawia takie coś. Coś, coś, coś. I tutaj już lecimy zgodnie z planem. Teraz znowu tu się walnąłem z tym. Z obramówką. Na pewno dobrze idę. Jeden i dwa i jeden. Tak.
Czy z drugiej strony jest to samo? Nie. Znaczy, tył jest tak samo, tylko teraz inaczej jest reszta zrobiona, bo dom jest inaczej rozplanowany. Bo z tej strony będzie, że tak powiem, ogródek, malutki ogródek, na którym to może jakieś, jakaś farma się pojawi. Pod tym jest yy, raz, dwa, trzy, pięć kratek zwykłego drewna. Pięć kratek. I po tym się zaczyna jeden yy, taki. Teraz mi usunie obydwa. Tak. Niestety. Wiecie co, ja trochę mikrofon. Mam nadzieję, że nie za bardzo was to ogłuszy. Naprawiłem sobie to, żebyście tam mogły być straszne takie walnięcia. Dobra, teraz sobie walniemy. Eee, takie opóźnienie było jakby. Łopata. Trzeba nakopać trochę tego dirtu. Niestety dirtu się wydaje, że to dirt, dirt, ale trochę go potrzeba. Piwnica nie będzie za piękna, ale piwnica nie musi być piękna. Wiecie, już trzynaście minut. O, muzyczka. Dźwięk. Gdybym chciał to zrobić w tamtym odcinku, na pewno bym nie zdążył. Na stówkę. Także widzicie, nie jest źle, że, że tak zrobiłem, jak zrobiłem. Dobra, teraz musimy iść do craftingu i sobie zrobić trochę płotków. Trochę znaczy dużo. Dużo znaczy trochę. trzydzieści dwa. Nie wiem, czy powinno starczyć, bo to przecież też ja nie robię jakiejś wielkiej budowli. Aha. Już wiem, czemu to nie wyszło chyba do końca. Płotki stawiam na pałę, bo to <laughs> najprawdopodobniej powinny być postawione. Tu tyle wiem, że tu ma być coś takiego i że to... A, fuck. I że tu miały być płotki tak. Dobra, starczyło.
Na razie to nie wygląda za bardzo jak dom. To trochę brzydko wygląda. Jeżeli macie jakieś pomysły, co urozmaicić w tym domu, domie, to chętnie tak, że tak powiem, przyjmę z otwartymi rękami. Dobra, ja zobaczę, co tutaj dalej mogę budować. Ale podciągnę to do pionu, tak jak powinno być. Już teraz jak mam taką obramówkę. Mam nadzieję, że mi tego, tego drewna nie braknie. Bo jego może braknąć, bo jego naprawdę dużo tutaj wrysowałem w projekt. Oj. Teraz nie powinno mi ściąć. Nie, nie ścięło, bo to um, ścina tylko w momencie, gdy stoimy na tym bloczku. Stoimy na, na takim samym bloczku, na który układamy. Czyści. Ha, co ja gadam? Teraz mówię o zupełnie innym zjawisku. O. To ja dam. O. I teraz powinno się... O kurde! Tego nie przemyślałem. Mogę to rozwalić ręką. Bo to też ścina przecież wszystkie naokoło. A propos ścinania, to właśnie dolny bloczek. Ale nie pomyślałem, że ścina też ten naokoło. Czyli które są z nim połączone. Dobra. Teraz mamy taki separator. Oj. No i widzicie, teraz tego zetnę. Zetną obydwa. Stoję na krawędzi. O, tutaj sobie wybudowaliśmy. Ja naprawdę nie wiem, czy ten domek nie wyjdzie kupowato. Jakby, jeżeli wyjdzie lipny, to, to naprawdę stare. Chciałbym, by się tego nie hejtowali, bo pierwszy raz coś tak narysow-, obrysowałem sobie w tym, w, w jakimś tam projekcie, a nie szedłem na pałę. Czy właśnie ja robiłem takie domki klockowate, żeby tylko by-, było miejsce, żeby y, dać w nich skrzynkę i coś, coś wie, wiecie o co chodzi. Oj, nie to. Tak, to jest ten poziom. Na razie już nam się nie powinny potworki dostawać. Także już widzimy pierwsze plusy. Dobra, teraz tak o raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobimy sobie wejście.
E, teraz ta wysokość. W sumie miałem to zrobić trochę mniejsze, ale tak pomyślałem o tych oknach. A znowu, żeby in-, okna były inaczej, to też brzydko wygląda. Wysokość będzie dosyć fajna. O dachu jeszcze nie myślałem. Jak zrobić dach. Ale dach to spróbuję sam jakoś ogarnąć. Jeżeli mi nie wyjdzie, to dopiero będę się jakoś posiłkował jakimiś może... Może wejdę sobie na Minecraft y, Planet. Minecraft Planet, Minecraft. W każdym razie tą stronkę, na której są projekty. Tam sobie coś z tego ogarnę. O kurde. Ja tu muszę użyć tego drewna, którego już mi zostaje końcówka. I nie starczy mi, jak tu widzę, ile jeszcze go muszę użyć. To brzydko wygląda. Będę musiał to zmienić. Mi się podoba to, że będzie takie właśnie o. I teraz z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wejście. Oj. Nie takie też może być w sumie. Mm, nie to. Rozwalę kilofem. Niech żyją kilofy. O. To już wygląda dosyć fajnie. Podoba mi się właśnie ten kolor tego, tego, tego yy, nowego drewna, czy brzozy. Jezus, lagi, lagozaury. Co? Nie wiem, czemu są lagi. Ale no dobra, odlagowało. Nie znałem ich powodów. Teraz tutaj, z tego co widzę, zaraz może się uda na niedalekie ścinanie drzewy. Drzewy. Ale lagozaury atakują. Ale dziwne, dziwne. Co, ja idę spać, bo się noc robi. O, jeszcze, jeszcze nie aż taka noc. Jest już ciemno, ale nie wystarczająco ciemno. Trzy tutaj. I tu jedno. Dobra, i myślę, że ten ze ścianami byłby koniec. Jeszcze teraz tylko... O, myślałem, że ten ogródek będzie trochę większy. Na kartce papieru wydaje się większy. No ale dobra. Tu trzeba będzie położyć tą podłogę. Tego na razie podłogi żadnej nie ma.
Dobra, już powinno być wystarczająco ciemno, żeby móc się położyć spać. Nie obudzi nas zombiak. Nie, nie obudził nas zombiak. Dobra, pójdę na szybkie ścinanie drzewa. dwadzieścia jeden minut, także zaraz będziemy kończyć. Widzicie, tak naprawdę co się... Domek wydawał się prosty i do zrobienia... Dobra, to też zetniemy. Prosty do zrobienia i powinno się go zrobić, dać zrobić bardzo szybko. Widzicie, że tak naprawdę to nie jest aż takie szybkie. Teraz muszę coś zjeść, bo głód mnie męczy. Oczywiście w grze. Dobra, myślę, że dwadzieścia siedem starczy. Coś wykombinuję na ten tył. Może tam takie okno walne. Ła. Wejdę sobie tutaj jakimś sposobem. O takim. Cheat. I tak o, w następnym odcinku najprawdopodobniej zrobię... Przemyślałem to i myślę, że samemu spróbuję ogarnąć to... O kurde, tu nie pomyślałem, co zrobić. Co, że tak. Pod spodem stanę. Mm. O kurde! Jop twoja mać. O tym, no właśnie, to jest, to jest minus Timber Moda. Powinno być tak, że bloczki ustawione przez gracza są, nie są ruszane przez Timber Moda. Bo to już któryś raz mi się zdarza. Nie dość, że w tym odcinku to normalnie. Chyba tak to muszę zrobić. Chyba zrobię podłogę sam. Po prostu zbiorę szybko drewno, cobble, przetopię go i podłogę ułożę po prostu razem z wami. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No właśnie, kilofem mogę. Albo tym, ale... Dobra, o. Taki pogląd będzie. Może też bym coś takiego zrobił, bo to wygląda strasznie. Taki... Ten kloc. W ogóle bryłę może tutaj zmienię na bardziej ściętą. Ogólnie te drzwi wszystko zepsuję, bo tutaj jak to pierwszy raz rozplanowałem, to było fajnie tak pod skosem, a przez to, że drzwi dodałem, znaczy dodałem, musiało być jakieś wyjście, to tutaj są trzy klocki, a było fajnie pod skosem. No ale to powiedzmy jakoś tam ogarniemy w osobnym odcinku, osobnym, innym, po prostu innym, nie w tym.
Ustawię jeszcze moje łóżka, które już sobie właśnie wrzucę na miejsce docelowe. Eee, łóżka. Moje jedno łóżko, bo na razie posiadam tylko jedno. Zaraz będę posiadał trzy, dwa, dwa. Trzy wełny musiałem wziąć, dlatego mi się popierdzieliło. Eee, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I tutaj sobie postanowiłem ustawić łóżka pod y, takim takim w, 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 w czymś. Tutaj jeszcze walnę takie coś, jak będzie moje pomieszczenie. Drzwi będą... Ile kratek od boku? Dwa, czyli dwa, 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 dwa. I tutaj będą drzwi. Na początku miałem robić drzwi, że drzwi, ale pomyślałem, że że wewnątrz domu nie ma co robić drzwi w Minecrafcie. Tu będzie taki magazyn i piecyki. Tutaj będzie takie osobne wejście do takiego pokoju i pokoju jadalni. Tutaj sobie zrobię jakieś takie stolniki, coś takiego. Takie dekoracyjne rzeczy. A co, teraz będę się z wami żegnał, bo już jest dwadzieścia pięć minut i to się <laughs> dosyć długo będzie oglądać. Także co, zapraszam na kolejny odcinek, który okaże się, pojawi się na pewno już niebawem. Pozdrawiam.